Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj taka szybka moja opinia w temacie najnowszego, potencjalnego według mnie hitu. Tutaj nadmienię. Nie jestem oczywiście żadnym doradcą finansowym. Jest to tylko i wyłącznie moja opinia w temacie potencjalnego srebrnego hitu tego roku, czyli produkt Mennicy Gdańskiej, najnowsza moneta Roberta Lewandowskiego, a raczej moneta z jego podobizną i z motywem jego talentu, czyli najnowszy srebrny produkt w dwóch wersjach, małej monety i naprawdę sporego kawałka srebra kilogramowego za spore pieniądze, czyli piętnaście tysięcy złotych. Wszystko w przedsprzedaży. I dlaczego myślę, że ta, ta moneta, gdzie emitentem jest Niue, dlaczego ona odniesie spory sukces rynkowy? Ten mały dwuuncjowy produkt to limitowany nakład tylko trzy tysiące. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, że tak bardzo znany piłkarz ma swoich fanów dosłownie na całym świecie. Czyli przełoży się to na pewno na popyt. Druga sprawa jest taka, że wiele jest monet różnego rodzaju emitowanych, które mają albo bardzo mało srebra w sobie, albo w ogóle nic tam nie ma. Nie wspomnę już o wszelkiego rodzaju produktach monetopodobnych. No i dlatego myślę, że to przyczyni się do sukcesu tej monety. Sam wizerunek może się podobać, bądź nie musi, ale projekt wygląda, wygląda dobrze. Na tyle dobrze, że może się sprzedać. Czyli mamy przedsprzedaż tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Ja oczywiście nie współpracuję z Mennicą Gdańską, nawet nie mieszkam w Polsce. Tylko to, co mi się rzuciło w oczy. Są różne produkty, jasne, różne serie. Osobiście jestem bardzo dużym fanem serii Bestie Tudorów.
Z Królewskiej Mennicy w Wielkiej Brytanii. I to oczywiście zbieram. W super premium nie siedzę jakoś konkretnie, ale ta moneta właśnie rzuciła mi się w oczy i myślę, że jest bardzo dobrą propozycją. Jeżeli szukacie czegoś do trzymania na tak zwane lata, czyli trzydzieści czterdzieści lat, to według mnie nie jest to moneta na tak długi czas. Jeżeli ktoś jest super fanem piłki, tak, trzyma to sobie, ale jeżeli chcecie zarobić, to tak jak nie mówię o spekulacji na tym kanale, bo się nią nie zajmuję, tak w tej kwestii będzie na pewno bardzo dobrze. Przede wszystkim w mennicy jest przedsprzedaż. Jest pierwsza pula, która trafi do sprzedaży. Yy, tylko dwie sztuki na osobę. Później będzie druga transza i na samym końcu będzie trzecia. I tam będzie cena już o wiele wyższa, a kolekcjonerzy i tak rzucą się na tę monetę. Także jasne, zobaczymy jak będzie, ale na pewno ktoś, kto kupi tę monetę w pierwszym rzucie za tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, nie może przegrać. Ciągle będzie miał kruszec w kieszeni, plus oczywiście super premium. Jeżeli macie swoje zdanie na ten temat, bardzo fajnie by, byłoby kulturalnie wymienić zdanie pod tym filmem w komentarzach. Oczywiście jestem e, świadomy tego, że nie jest to typowy bulion, który kupujemy bar-, e, bardzo blisko ceny spot, to jest jasne. To nawet nie jest obiegówka kolekcjonerska, to nie jest e, druga, e, druga R P, to nie są monety P R L u, to nie są monety Polski Królewskiej. To jest z jednej strony produkt bardzo niszowy, ale z drugiej strony ktoś wpadł na pomysł, żeby zrobić e, monetę srebrną z czystego srebra, nie z motywem e, fauny i flory. Notabene przyjeżdża do mnie najnowszy produkt, e, jeżeli ktoś kojarzy taką serię mm, Rajskie Ptaki, to będzie on recenzjonowany. Będzie recenzja u mnie na kanale, włącznie z bardzo popularną monetą. Wielu ludzi ma sentyment do serii Street Fighter, czyli najnowsza Chun-Li. Tutaj Ameryki nie odkryję też.
Też spory sukces, jeżeli wyjdą wszystkie postaci z tej gry, a raczej wszystkie takie bardzo dobrze rozpoznawane, to na pewno wielu kolekcjonerów w moim wieku też zakupi tę serię. Czyli nie dość, że moneta z Mennicy Gdańskiej wychodzi w czystym srebrze, to do tego jeszcze z tak znanym sportowcem na, e, na awersie czy na rewersie, bo zawsze mi się to myli. W każdym razie wiadomo jak jest. E, do tego będzie kilka monet w tej serii. Ktoś, kto zbierze całą serię Roberta Lewandowskiego w pierwszej cenie z tego wypustu i do tego kupi sobie, albo ktoś, kto zrobi, ja tego oczywiście nie będę robił, bo jestem słaby w rękodziele, ale mam, mam taki sentyment do wszelkiego rodzaju rękodzieła, typu na przykład fajki, fajnie wytoczone, takie limitowane produkcje. To jeżeli ktoś siedzi w takich pudełkach i, i zrobi sobie właśnie takie fajne pudełko na całą serię z jakimś motywem ciekawym, obrobi to w drewnie przyjemnie, to naprawdę wygra. No, jestem, jestem takiego zdania. Nie mam ani żadnych linku, ref, linków e, e, referencyjnych, nie mam nic z tego, po prostu lubię ładne rzeczy i takie właśnie kolekcje e, będą cieszyć oko. Czyli podsumowując, ro-, rozglądnijcie się, ta przedsprzedaż jeszcze się nie kończy z tego co widziałem, czyli macie jeszcze czas, można sobie to zobaczyć. Sam się zastanawiam, to nie jest tak, że ja się rzucam na te monety, bo mam też, wiadomo, że te pieniądze też nie są nieskończone i chciałoby się bardzo duży, d-, dużo różnych monet kupować. Ja oprócz tego mam też bardzo duży, duży sentyment do złotego suwerena, więc tam są po prostu potężne pieniądze potrzebne, więc nie rzucę się na te monety wszystkie, ale intensywnie myślę nad tym tematem i myślę, że, e, takie super premium za tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć, e, dodatkowo jeżeli to sprzedaje nasza mennica, to myślę, że warto się pochylić nad tym tematem, tym bardziej, że nie będzie, e, żadnych, e, dodatkowych opłat typu sprowadzanie właśnie z zagranicy, dobrze znany temat kupowania grupowego, kiedy trzeba się dzielić, e, z innymi kupującymi właśnie kosztami przesyłki, bo przy pojedynczej, ym, monecie wychodzi naprawdę bardzo drogo. Tak tutaj w tym przypadku, przy tej serii, a już jeżeli ktoś się konkretnie szarpnie na Na tę wersję za piętnaście tysięcy złotych to naprawdę będzie miał fajny walor w swoich zbiorach. Trzymajcie się, do kolejnego filmiku. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Ciągle, jeszcze tak dopowiem tylko w, w postscriptum, ciągle niestety trwa wojna na Ukrainie. Sama, sama inwazja zaskoczyła naprawdę wszystkich i wiadomo, że to już się zaczęło kilka lat temu, bo to nie jest tylko motyw sprzed e, dwóch miesięcy, ale naprawdę, naprawdę idzie to w bardzo złym e, kierunku. E, do tej pory cztery i pół miliona ludzi niestety musiało opuścić Ukrainę, no i nie zapowiada się na to, żeby szybko się to skończyło, dlatego, dlatego nie są to zbyt dobre informacje e, dla tego, co się dzieje w Polsce. E, oczywiście nie chcę tu uprawiać żadnego czarnowictwa, nie będę tutaj wnikał w ogóle w, w różne tematy, w jakieś rozdmuchiwanie, bicie piany, bo to nie ma sensu. W każdym razie złoto, które wszyscy myśleli, że pójdzie nagle dwa razy do góry, nie, to się nie stało na wykresie. Złoto tak nie działa, że, pod, że tylko wtedy, kiedy wybucha sam, tylko i wyłącznie konflikt, nie ma to aż takiego wpływu na wahania złota. Oczywiście złoto idzie wtedy w górę, ale nie zostaje na jakimś tam e, bardzo wysokim pułapie razy dwa, razy trzy. Nie, to się nie dzieje. Na to mają jeszcze wpływ inne kwestie. Do tego musi dojść e, naprawdę potężna inflacja do tego wszystkiego, żeby, żeby złoto skoczyło na takie, na tak wysokie poziomy, dlatego nie, to nie jest ten czas. Zresztą tak jak mówiłem w poprzednich filmach, ja nie, nie wypatruję po prostu ceny złota trzy razy większej, bo nie spekuluję na tym, nie chcę na tym zarabiać. Chcę, żeby złoto było stabilne, żeby pięło się do góry, tak jak najbardziej. Chcę, żeby przenosiło mi wartość pieniądza w czasie, jest ok, ale nie, nie patrzę na, na spekulacje tak zwanym złotem i śledzenie wykresu po dziesięć razy na dzień, bo nie ma to, nie ma to w kwestii kruszcu żadnego znaczenia. Trzymajcie się, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do kolejnego filmu, do kolejnej recenzji, do kolejnych przemyśleń. Trzymajcie się, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.